Ale mam spuchnięty łokieć. Od pierwszej rundy nie czułem ręki.
Spuchnięty łokieć?
No jak go tak... To centralnie samym kolcem uderzyłem i nie czułem cało, do końca rundy ręki w ogóle nie czułem i połowę drugiej rundy nic. Biłem z, z, z martwej ręki.
Ale biłeś.
Ale biłem.
No właśnie, słuchaj, jak ty oceniasz ten...
Może i lepiej, bo miałem wybity palec, jak nie czułem.
Jak ty oceniasz ten pojedynek, powiedz?
<laughs> Więcej trafiałem. E, nie, nie, nie siedziałem przy stoliku sędziego, dlatego nie, nie mogę teraz tak ocenić, ale ja bym ocenił dla siebie. E, to, że się idzie do obalenia i trzyma się takie ciosy na... To ja go z tego dołu mocniej trafiałem niż on mnie z góry. On praktycznie trzy cztery razy już był go...
Czekaj, poczekaj, muszę przestawić, żeby cię było lepiej widać. O dobra, teraz bardzo dobrze.
trzy cztery razy już był gotowy do, do odejścia. Ja nie mogłem niestety podkręcić tempa, bo, bo zapalenie płuc nie pozwoliło mi e, na, na, na toczenie walki w takim tempie, jakim bym chciał, bym chciał. No ale udało się. Wygrałem praktycznie z samym sobą, bo tak jak mówię, wybity palec, e, złamany nos, zapalenie płuc, wszystko naraz. Walczyłem praktycznie z samym sobą. O, jeszcze tepy mi się rozjebały.
Słuchaj, ale to tak, właśnie, wróćmy. Złamany nos to gdzieś na treningu. Ja pamiętam, że przed tą galą gdzieś tam właśnie to się pojawiło nie całkiem, całkiem niedawno.
No nie, no ukrywałem te wszystkie kontuzje. Nie chciałem, żeby to gdzieś tam wypłynęło. No złamałem po, po, na, podczas pobytu w Szczecinie. Pojechałem na jeden dzień, pierwszy sparring. Marcin Parcheta wyjechał mi takie kolano na nocha, że od razu był złamany. Pojechałem na pogotowie. No i miałem diagnozę złamania. I praktycznie nie sparowałem. Ostatni tydzień troszkę posparowałem. A żeby było zabawnie, ostatni tydzień złapało mnie zapalenie płuc i ze cztery dni posparowałem. I łóżko. I tak, takie było przygotowanie moje. Fakt, że siłowo byłem przygotowany naprawdę nieźle, tylko że bez kondycji nie mogłem tego wykorzystać <laughs> tutaj za bardzo. I tak, w koło Macieju. Ale nie, dobrze, cieszę się, bo postawił ciężkie warunki, a ja przeciwstawiłem się temu, wygrałem przede wszystkim z własnymi słabościami i no jak widać na kartach sędziów wygrałem i z, z Carlosem Pradą, może, może kontrowersyjną decyzją, ale podejrzewam, że jakbyśmy walczyli w Szwecji, to nikt by się nie kwasił, jakby mi podyktowali dla niego.
Jeden sędzia wskazał remis. Jak ty to oceniasz?
No, to jest jego. Ja sam, ja sam też sędziuję walki, ale tak jak mówię, jak jestem w klatce, to Ja mogę tylko powiedzieć to, co jest z mojej strony, tak? Ja czuję na rękach, co wchodzi, widzę po twarzy przeciwnika, kiedy on, kiedy mu się nogi uginają, kiedy mogę go dobić, a kiedy nie mogę. I wiem, kiedy mam psychiczną przewagę już, że, że on się boi mnie, tak? Że, że każdy następny cios może być kończący. I ja to widzę jako zawodnik, a jako sędzia można, można widzieć zupełnie co innego.
Ale silny był, musisz przyznać, swój przeciwnik.
Tak, tak, był bardzo silny. Eee, po pierwszej wymianie już poczułem, że na, na gardę wpadł ten zamachowy, ale tam mnie odczułem to. Ale moje ciosy były celniejsze. Też mam silne ciosy, więc...
Słuchaj, ta obrona pasa udana, zwycięstwo, no właśnie, tego trofeum obronione. Słuchaj, to była obrona z zawodnikiem nie z Polski, to była obrona z zawodnikiem, który przyjechał tutaj ze Szwecji, z All Star Gyms, jak widzieliśmy. Bardzo mocna ekipa, bardzo mocny klub,
Pauzę. Chłopaki, dacie mi wodę?
bardzo mocny team.
Tak, bardzo mocny team, jestem z tego zadowolony. Szczerze, spodziewałem się, że dużo, dużo, dużo częściej będzie chodził w, chodził w obalenia. Ja byłem przygotowany cały czas na ten podbródek na odejściu i... Dziękuję. Drugi raz. Na podbródek na odejściu, cały czas byłem na to przygotowany i liczyłem, że to wejdzie. Raz weszło, ale mimo to Carlos poszedł po nogi i no te, ten akurat plan nie wyszedł, ale proste praktycznie wchodziły non stop. E, kilka zamachowych weszło, on tam po, po, ugięły mu się lekko nogi. Nie mogę być bardziej zadowolony. Wiem, że jakbym przyspieszył, to bym skończył tę walkę, ale no nie miałem prądu, żeby przyspieszyć z racji płuc. Teraz idę po, do lekarza po antybiotyk i, <laughs> i będziemy to leczyć.
Właśnie chciałem zapytać, teraz co, no okres kurowania się troszeczkę, tak?
Tydzień sobie rehabilitacji zrobię. Tam już mam taką przychodnię, gdzieś ten wybity palec i złamany nos będę leczył jakimiś zabiegami. No i to, te płuca muszę też w końcu się wziąć za to, bo żeby mi się to nie rozwinęło w coś paskudnego. Dwa tygodnie z tym chodzę. I jeszcze, jeszcze dzisiaj na lekach. <coughs> E, cały czas kaszel, ale generalnie e, teraz odpoczynek i później znowu praca.
No ale, ale generalnie...
No.
Właśnie, jak to sobie wyobrażasz jeszcze? Ten rok chyba już zamykamy, tak? Jeśli chodzi o walki, czy byś jeszcze chciał powalczyć?
Chciałbym jeszcze jedną walkę stoczyć. Tak jak kiedyś wspominałem, rozmawialiśmy chyba o tym, na, na gali w Bieżuniu.
Dokładnie, to mówiliśmy, ale gala Bieżuniu rozumiem aktualna.
No tak, aktualna. Zobaczymy jak ten łokieć, bo coś czuję, że puchnie.
Ale jak będzie źle, no to nie będzie tej gali w Bieżuniu, jeśli chodzi o twą walkę.
Jeżeli ja nie będę walczył, to pewnie nie zorganizuję samej gali, a planuję ją zorganizować. dwudziestego drugiego listopad jest wstępna, wstępny termin, a e, możliwe, że się przesunie z dwa tygodnie, tak? Bo jeżeli ja chcę zaleczyć tę kontuzję, jestem w gazie, wystarczy się wyleczyć i pociągnąć tą, tą formę, posparować i, i bym był w stanie zawalczyć jeszcze raz.
Ale po prostu jeżeli jakieś zbicie, coś, to będę musiał to troszkę zaleczyć, jakieś dwa trzy tygodnie i dopiero wrócić do, do przygotowań.
Jednym słowem, zadowolony z obrony mistrzowskiego pasa po trudnej walce Kamil Łebkowski. Pozdrowienia, jakieś podziękowania, proszę bardzo.
Przede wszystkim chciałem podziękować moim wszystkim sponsorom. No, wymieniać ich tutaj nie mogę. Tutaj widzę swojego głównego sponsora strategicznego, Marku, dziękuję Ci jeszcze raz, bardzo mi pomogłeś w tej walce. Bez nich mi się nie udało tak dobrze przygotować. Chciałem podziękować całemu teamowi Dziki Wschód, wszystkim z Poland Top Team oczywiście, wszystkich ode mnie z mojego klubu Ludus, z Żuromina. Dziękuję Wam za cierpliwość, za to, że byliście przy mnie i za to, że jesteście tutaj teraz ze mną. Bardzo mi pomogliście. Przede wszystkim tą, tą walkę dedykuję mojej mamie, Gosi, mamo, kocham Cię, ta walka była dla Ciebie. No pozdrowić chciałem jeszcze raz, Czarku, wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Przyjadę, to się zabawimy i wszystkich, którzy na mnie, za mnie trzymali kciuki, dzięki jeszcze raz.
Dziękuję bardzo i Czarka szczególnie pozdrawiamy, mamę oczywiście, no ale Czarek.
A i oczywiście MMAnia, zajebisty portal, najlepiej poinformowany, wszystko jest na maksa, ja tylko ten portal śledzę.
Bardzo Ci dziękujemy w takim razie. My śledzimy występy Kamila Łebkowskiego. Powodzenia i gratulacje jeszcze raz.
Dzięki, dzięki.